Hej kochani, witajcie, z tej strony wasza Dusia, a dziś zapraszam was na otwarcie najtańszego kalendarza adwentowego ze sklepu Kaufland. Ten kalendarz kosztuje sto dziesięć złotych, co daje cztery pięćdziesiąt za okienko. I mamy mieć tutaj takie kosmetyki do wanny, kosmetyki do pielęgnacji. Zobaczymy, jeżeli chodzi o wygląd, to bardzo mi się podoba, zresztą tam było kilka kolorów do wyboru i dzięki temu, wiecie, też kolory w środku się zmieniały tych produktów. To mi się bardzo podobało, bo wiecie, no widać jakieś tam postaranko. I otwieramy pierwsze okienko i jak zobaczycie, to padniecie. Dlatego, że w okienku numer jeden mamy lusterko, natomiast jest to najobrzydliwsze lusterko, jakie w tym roku otworzyliśmy, bo jest to po prostu zwykłe, czarne lusterko. Nic świątecznego, nic ciekawego, coś mogliby tutaj dać, ale z drugiej strony, wiecie, myślę sobie, że a może to i dobrze, a może to i dobrze, bo wszystko, wiecie, w takich odcieniach świątecznych i z motywem świątecznym, no jest fajne w grudniu, ale później przychodzi styczeń i mamy tego wszystkiego dość, więc może dobrze, że jest to po prostu gładkie lusterko, ale myślę, że może mogliby dać po prostu w kolorze kalendarza, jak można było sobie wybrać kolory. Ktoś, nie wiem, wybrał ten kolor, bo to jest jego ulubiony i fajnie byłoby, gdyby lusterko też było w tym kolorze. No nie wiem, ja zazwyczaj daję tego plusa na samym początku, żeby, wiecie, nie oceniać tak od razu bardzo surowo. No ja bym tutaj z chęcią dała tego plusa i minusa, bo to, to lusterko, no ono jest takie przypadkowe bardzo. No więc chyba dajmy tutaj tego plusa z minusem. Jakkolwiek nie próbuję coś z tego wyciągnąć, to wydaje mi się, że no nie możemy się oszukiwać, to po prostu było tak, że oni to wrzucili do kalendarza, nie zadając żadnych pytań. Ale dwójka jest duża, więc przejdźmy sobie do okienka numer dwa, które już wygląda znacznie lepiej, bo mamy kolagenowe płatki pod oczy. Bardzo mi się podoba. Zresztą wiecie, ja mam teraz takie te oczy zasinione, nie wysypiam się, coś ostatnio wyleciałam z mojego trybu snu, więc ta, ta okolica pod oczami naprawdę nie jest najlepsza u mnie. Tak więc ja, ja sobie to bardzo chętnie przykleję. Nigdy nie wiem, którą stroną przyklejać, trudno będzie tą, nie ma to dla mnie jakiegoś dużego znaczenia. Bardzo, bardzo mi teraz przyjemnie. To jest oczywisty plus. Widzicie, nie trzeba dużo, nie trzeba dużo, żeby było dobrze. Trójka, trójka jest już tutaj troszeczkę otwarta, ale nie widziałam, co jest w środku. Mamy gumkę. Gumka ma śmie- śmieszny wzór, kolory ma śmieszne. To nie jest mój typ kolorów, ale znam osobę, której ona się spodoba. W sumie fajna frotka. Gdyby miała inne kolory, ja bym była w niebo wzięta. A zobaczmy, czy ona by mi pasowała do dzisiejszego ubrania. Może nawet kolorystycznie by pasowała. Poczekajcie. Ej, może nawet pasuje. Jak ją się tak połączyło, to te kolory fajnie przez siebie przechodzą. Nie wiem, ja jakoś jestem zadowolona, powiem wam, z tej frotki. No musimy pamiętać, że to jest jednak kalendarz niedrogi, więc tutaj, nie wiem, nie dadzą nam serum za dwieście złotych. No taka froteczka spoko. Podoba mi się.
Dobra, przechodzimy do czwórki i tutaj mamy coś ciekawego. Mamy maskę na oczy i aż się jej boję. Powiem wam dlaczego, bo boję się, że to jest ten typ najtańszej maski. Tak, ale chociaż nie jest tak źle, bo y, w tych takich najtańszych, najtańszych maskach to macie tak cieniutki ten pasek, że jak śpicie, to dosłownie wam się wbija w głowę i powoduje ból. Y, to jest taka bardzo, no taka bardzo maseczka, wiecie, taka maseczka pod paseczka, no jak zobaczycie, naprawdę. I, i ona jest tak cieniutka, ona jest ładna, jest ładna do zdjęcia, ale ja nie wiem, czy, czy to jest bezpieczne w tym spać, bo to jest tak, wiecie, szorstkie, że, że ja bym się bała o, o wasze oczy i twarz. Chyba lepiej już spać bez żadnej maski, niż spać z taką. Ona ma u mnie bardzo wysokie prawdopodobieństwo bólu głowy, więc no, to jest fajne okienko, gdyby była troszeczkę lepsza. Nie mówię, że ma być po prostu z jedwabiu, ale żeby była troszeczkę lepsza, a nie po prostu taka, no naprawdę, no. No dam tutaj minusa. Nie dlatego, że okienko jest złe, tylko jej wykonanie będzie, to będzie naprawdę ból. To takie, wiecie, jest, no daliśmy maskę, ale ta maska w sumie jest taka, że ona się nie nadaje. Według mnie, no, no nie, może za bardzo narzekam, nie? Ale to jakie ładne. Mamy szamponik taki ładny. W ogóle podoba mi się ta kolorystyka połączenia niebieskiego z różowym, ale y, trzydzieści mililitrów szamponu, bardzo to jest mało. Bardzo ładnie pachnie. O, i design in Germany. Uu. Wydaje mi się, że jak na szampon to jest troszeczkę za mało. Poczekajcie, sprawdźmy, ile na przykład kosztuje jakiś najtańszy szampon w Rossmannie. O, no na przykład szampon Joanna, który jest bardzo dobry. Ja kiedyś bardzo te szampony lubiłam. Chodzi mi o ten szampon. No to on kosztuje cztery czterdzieści dziewięć za sto mililitrów, a tutaj mamy ile? trzydzieści mililitrów? A jest taka sama cena, prawda? Bo cena za okienko to cztery przecinek pięć, więc no, no, no tutaj chyba będzie minus, nie? No bo to tak naprawdę, no, po co nam taki szamponik, jak możemy sobie za tę cenę kupić trzy razy większy? W ogóle powiem wam, że ten najtańszy szampon z Joanny o zapachu miodowym jest tak piękny i ten miodowy zapach utrzymuje się na włosach. Jak chcecie, żeby wasze włosy pachniały miodem, to naprawdę polecam. I dobra, przechodzimy do okienka numer sześć i mamy tradycyjnie naklejki. Naklejki bardzo ładne, ale jest ich bardzo mało. Jest ich bardzo, bardzo mało. Zobaczcie, tylko jeden kartonik naklejek. Na szybko przeliczyłam dwadzieścia trzy. Mogłam się pomylić, nie? Ale około dwadzieścia trzy naklejki i były znacznie tańsze kalendarze adwentowe, które dawały więcej naklejek, więc tutaj dam minusa. To, co mi się spodobało najbardziej, to chyba te płatki, bo to jest naprawdę spoko okienko. I chyba wbrew pozorom ta gumka, a, a dalej no to tak no średnio jest, nie? Powiem wam, że lubię Kaufland i spodziewałam się, że będą mieli u siebie po prostu lepsze kalendarze, ale może, może dalej będzie lepiej? O, jakie okienko! siedem jest ładne! Pod numerem siedem mamy małe mydełko choinka. Bardzo, bardzo ładne. Super, że zrobili w kształt choineczki. Nie opłaca się to wcale.
Więc no, chociaż docenię za ten kształt, dam tutaj plus minus. Ale ja zaczęłam, wiecie, zauważać, że kalendarze się nie opłacają. Tak naprawdę rzadko kiedy wychodzi w kalendarzu, że się opłaca i jest fajnie. Może było kilka takich kalendarzy w tym roku, na przykład Glam Shop, Sephora, Douglas, ale tak to jest naprawdę tragedia z tym opłacaniem się. I powiem Wam, że dużo lepiej chyba cenowo i tak nawet jeżeli chodzi o zabawę, wychodzą zestawy prezentowe niż kalendarze adwentowe. I w okienku numer osiem mieliśmy krem do rąk o szalonej pojemności dziesięć mililitrów. No to jest, powiem Wam, to jest dramat, nie? dziesięć mililitrów kremu do rąk to jest bardzo mało. Naprawdę były tanie kalendarze, które miały więcej tego sosu i pitosu w sobie. Co to ma być, no? Może dam plus minus tylko za to, że nie wiem, nie dam, dam minusa, bo się wkurzyłam już na ten kalendarz. Nic tutaj się nie opłaca, to nie ma sensu. To są wszystko takie, takie miniaturki, dałam minusa, wkurzyłam się. Ja już wiem, że ja już może nie oceniam sprawiedliwie. No krem do rąk wiadomo, też się przyda, ale come on! I mamy zapychacz miesiąca, czyli rozdzielacz do paznokci. No wiadomo, też się przyda. To nie jest tak, że się nie przyda, ale też cztery pięćdziesiąt jednak za okienko. Kalendarz za sto dziesięć złotych to też nie jest tak mało, słuchajcie. Ja rozumiem, gdyby on kosztował pięćdziesiąt złotych, byśmy w ogóle prowadzili inną rozmowę. Ale to jest, wiecie, za cztery pięćdziesiąt to naprawdę, no. Nie jest to tak opłacalne. Ojej. Gdyby było tak, że poprzednie okienka były super, no to może warto byłoby powiedzieć, dobra, musieli na czymś zaoszczędzić. Ale mam wrażenie, że oni tutaj na wszystkim oszczędzają. Ja nie mówię, że takie rzeczy się nie przydają, ale hello, no to jednak jest sto dziesięć złotych, cztery pięćdziesiąt za okienko, to nie jest nic. Ktoś jednak, wiecie, chce, kupi, zapłaci i potem ląduje, o, z czymś takim. Albo po prostu z szamponikiem trzydzieści mililitrów, jak to już można było sobie kupić z Isany większy i lepiej pachnący i pewnie lepiej działający, nie wiem, ale podejrzewam. Kurzyłam się, dobra, dziesięć. O, no i tu jest lepiej, tu jest lepiej, mamy gąbeczkę. I tu jest fajniejsza rozmowa, jest gadżet, jest fajny, jest ładny, nie jest na raz, ekstra. Wiecie, ja tutaj, ja tutaj nie poszukuję fawarów, nie? Byleby to było coś fajnego i przydatnego. jedenaście. O, i kolejna rzecz, która jest fajna, yy, czyli myjka. Wiem, że nie każdy lubi te myjki, bo ja wiem, że to są, no są siedliszcza bakterii, ale ja czasem sobie lubię użyć takiej myjki, bo dacie odrobinę produktu na myjkę i ona tak spienia, że umyjecie całe ciało. Nawet jak się brzydzicie takiej używać, to fajnie jest jej używać po prostu jako takiego spieniacza, że dajecie tutaj wodę, dajecie załóżmy szampon czy żel i robicie tak i jest tyle piany. Fajne, przydatne, na wiele użyć, plus. Mówię To nie trzeba wojować, nie trzeba dużo, żeby nas y, zadowolić. Ale to musi być coś, to nie może być też nic. A pod numerem dwanaście mamy kolejną maliznę. O, ale to już jest spoko, bo mamy balsam do ust. No taki balsam do ust w słoiczku to już jest normalna wielkość. Też bardzo ładnie pachnie. Spoko, tutaj się nie czepiam. Plusik. Czy trzynastka będzie pechowa? Chyba nie, bo jest duża. Sami siebie tutaj naprawdę pojechali. Zobaczcie. Dali krem do rąk i tutaj mamy krem do rąk. Tylko tutaj mamy trzydzieści mililitrów, czyli taki standard, a tutaj mamy dziesięć, więc sami sobie pojechali tym produktem. To ma plusa, to jest duże, to jest fajne, to dostaje plusa, powtarza się, ale no chociaż wiecie, ma rozmiar, ale to, to nie jest to. Pod czternastką mamy balsam do ciała, też trzydzieści mililitrów i spoko, to już też jest coś. Plus, widzicie, my naprawdę nie oczekujemy dużo. O to mi chodziło, my nie oczekujemy nie wiadomo czego. piętnaście jest to bombka do kąpieli. Bardzo ładnie pachnie, ale jest naprawdę malusieńka. To starczy na spa dla stóp, ale nie na kąpiel. Zobaczmy, czy w Rossmannie można kupić za cztery pięćdziesiąt jakąś bombę do kąpieli, która będzie większa. No, z Isany kosztuje dychę. Tutaj mamy za pół ceny. Hmm, zastanawiam się, bo jej rozmiar jest bardzo, bardzo mały. Nie wiem, myślę. Ale z drugiej strony, no chyba nie ma tańszych bomb, więc dajmy tutaj plus na minus. To jest i tak większa bomba niż ta, która była w kalendarzu Home and You, bo w Home and You te bombki, te kule do kąpieli były tak małe. Widzieliście to? To był pilniczek. Ej, mamy klasyk, czyli pilniczek w kalendarzu adwentowym, ale on jest większy niż te wszystkie. On jest tak kilka centymetrów <laughs> większy, więc chociaż to doceńmy. Ja wiem, pilniczki w kalendarzach adwentowych to są zapychacze pierwszej kategorii, ale docenię tutaj, że jest większy niż inne pilniczki i nie wiem, był, był ładny, więc dałam plusa. No jeden pilniczek zawsze się przyda. Ja też, wiecie, tak gubię pilniczki, że no zawsze się z nich cieszę, bo ilekolwiek nie mam i tak zgubię. O, mamy sól do kąpieli, a w ogóle jak fajnie zapakowana. Spróbujmy się do niej dostać. O, tutaj mamy woreczek. Oj, czy to się wszystko nie rozsypie zaraz? A nie rozsypie się. Oj, zobaczcie, no dali tyle, mogli już dać więcej. No już by się nie upokarzali. Ja nie wiem, czy używanie soli do kąpieli takiej kupnej ma sens. To jest chyba po prostu ta sama sól, która jest solą kuchenną, której my używamy. To chyba nie jest sól morska. Tak się zastanawiam, bo jak chcę się wykąpać w soli, jak na przykład mnie bolą mięśnie, to używam zwykłej kuchennej i jakoś się nie czuję z tego <laughs> przypadku wybrakowana. Tak, no na pierwszym miejscu w składzie mamy sodium chloride, czyli to jest sól kuchenna. To dzięki za, za tyle soli kuchennej, dzięki. Tylko tu są perfumy, to nawet nie będę mogła sobie, e, wiecie, posolić kurczaka. Dajmy plus minus tylko dlatego, że dałam bombeczce plus na minus i dlatego, że jest to większa ilość niż to, co było w kalendarzu z Home and You, a kalendarz z Home and You był większy i droższy.
Ale tak to no nie uważam, żeby to było jakieś super okienko. Okienko numer osiemnaście to krem do stóp, krem do futek, trzydzieści mililitrów. Spoko. W ogóle w tym roku w żadnym kalendarzu adwentowym nie było kremu do stóp, co jest ciekawe. Kaufland dał nam krem do stóp, dajmy plusa. dziewiętnaście. Mamy lakier do paznokci. Fajnie, że jest duży. Bardzo podoba mi się kolor, jest w kolorze kalendarza. I zastanawiam się, bo on ma takie grudki i zastanawiam się, czy on się zgrudkował, czy to jest tak drobno zmielony brokat. Tak, to jest brokat. Super. Piękny odcień, duże, w kolorze kalendarza. Nie ma żadnego problemu ze mną, nie ma żadnego problemu. Daję plusa. dwadzieścia. O, odżywka. Wiecie, trzydzieści mililitrów odżywki to jest już trochę więcej niż szamponu, bo to starczy chociaż tak, wydaje mi się, że tak na dwa trzy razy. No a szampon taki, no to tak, u mnie to tak na raz, no bo ja myję włosy podwójnie, żeby się dobrze zapieniło, więc powiem Wam, że ta wielkość odżywki jeszcze nie jest taka zła. Wydaje mi się, że nie jest na tyle dobra, żeby dać plusa, ale dałam plus na minus. Szukamy dwadzieścia jeden. Rudolf czerwononosy. O nie, znowu dali sól do kąpieli. Powtórka, ale dobra, dam plus na minus, bo chociaż można tego użyć i, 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 i trochę jest, nie? Ale, ale w sumie to jest po prostu perfumowana sól kuchenna. Nie wiem, czuję to na plus na minus, nie czuję tego na kompletnego minusa, może się mylę, mówię jak czuję. Jak wam mówiłam, czasem już nie wiem, jak te kalendarze oceniać, czasem je oceniam tym, jak już się czuję. Ale powiem wam, że najlepsze okienko z tego całego kalendarza to zdecydowanie były te płatki. Natomiast chyba lepiej sobie kupić po prostu płatki za dychę yy, niż ten kalendarz za sto dziesięć złotych, który naprawdę jest dość słabym, tanim kalendarzem adwentowym, takim mocno zapychaczowym. Te w Rossmannie, te kalendarze Sense były znacznie lepsze. O, o, tu jest powtórka, ale ja się z niej cieszę, bo mamy e, znowu płatki, ale to jest w sumie najfajniejsza rzecz z tego kalendarza, więc dam tutaj plus. dwadzieścia trzy, przedostatnie okienko. O, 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 a, okej, widzę, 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 widzę co. O, tak mocno wsadzili. Żel pod prysznic trzydzieści mililitrów. Wiesz, to tak to trzy, wiecie, trzydzieści mililitrów, tak to czuję na plus z minusem. Nie za dużo, no ale też tragedii nie ma, ale dobra, zmieniam na minusa. Wiecie dlaczego? Zmieniam na minusa, bo uświadomiłam sobie, że z Isany za cztery pięćdziesiąt kupilibyśmy żel pod prysznic i byłby duży i tam jest dużo zapachów, a tu mamy trzydzieści mililitrów. Nie, ten kalendarz się nie opłaca. Isana żel pod prysznic. No, na promocji teraz. Żel pod prysznic, zapach sezonowy dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, wcześniej trzy siedemdziesiąt dziewięć, czyli to jest w ogóle znacznie taniej niż tutaj okienko, a macie duży żel pod prysznic. E, e, dam minusa, dam minusa. Ten kalendarz się nie opłaca, ale dobra, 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 jak już się tak nie opłaca, jest taka tragedia. To zobaczmy, co jest pod numerem dwadzieścia cztery. Czy daje coś fajnego, czy kontynuują y, tą tragedię? Pod numerem dwadzieścia cztery. O, mamy skarpetki! I są śliczne.
Dobby is free.
Kocham, jak są jakieś ubrania albo gadżety. Ej, nie, nie miałam takich, takich puszystych, białych. Super! To jest super! Ekstra, no naprawdę, dobra, daję tutaj plusa. To ostatnie okienko, ekstra. I powiem wam, że w tym kalendarzu tak naprawdę według mnie tylko trzy okienka były fajne. Właśnie te skarpetki, te płatki pod oczy, a tak to, to było naprawdę słabo, bo to wszystko, wiecie, ja tutaj mogłam dać te plusiki, minusiki, głupociki, ale prawda jest taka, że jakbyście poszli do Rossmanna, to możecie kupić te same rzeczy w niższej albo tej samej cenie, czyli cztery pięćdziesiąt i to do tego byłyby pełnowymiarowe produkty, więc ten kalendarz się nie opłaca tragicznie. Były według mnie tylko trzy fajne okienka i jak dla mnie ląduje za Diorem. Nieopłacalny, nieciekawy, rozczarowujący, tylko trzy fajne okienka. To o nim czuję. Otworzyliśmy już kilka tanich kalendarzy adwentowych i były takie, które były naprawdę super, ale ten mi się po prostu nie podobał. Ale jestem ciekawa waszej opinii. Zostawcie kciuka w górę, subskrypcję i obejrzyjcie poprzedni odcinek na kanale. A ja już się z wami żegnam i obiecuję wam, że widzimy się już niedługo. Pa, pa, pa!